Szczęść Boże. Piąty filmik o przygotowaniu do sakramentu małżeństwa jest dodatkiem do instrukcji. Tutaj trochę poopowiadam o naszych warunkach, jak to wygląda w naszej parafii świętego Brunona, która mieści się przy ulicy Wojska Polskiego 135, tak jak tutaj widać na budynku. Dla naszych parafian oczywiste, a dla gości warto wiedzieć, na co nastawiać GPS. To jest ulica Wojska Polskiego. Natomiast z tyłu, za kościołem, mamy ulicę Rzemieślniczą. Tu od ulicy Rzemieślniczej jest brama i wjazd na parking parafialny, z którego oczywiście można korzystać. Natomiast po prawej stronie kościoła jest krótka ścieżka i bramka do sąsiedniej posesji, która prowadzi do domu parafialnego, do sali na górze, zwanej wieczernikiem. Oto wejście do wieczernika, do którego Was zapraszam. Tam najczęściej, niemalże zawsze, odbywają się spotkania dla narzeczonych. Tu jest również mały parking, wjazd ulicy Wojska Polskiego 137. A także następna posesja to duży parking naszej parafii, na który można przyjechać i tutaj zaparkować, przez furtkę przejść, by trafić do tych drzwi prowadzących do wieczernika. Spotkania w naszej parafii najczęściej odbywają się w formie weekendowej, czyli dwóch weekendów w odstępie 2 tygodni. Wtedy też odbywa się 10 katechez. Często robimy to w 3 dni, czyli w sobotę 4 katechezy, w niedzielę i w następną sobotę po 3 katechezy. Również modlitwa i sprawy organizacyjne, za które ja odpowiadam. 8 katechez prowadzą asystenci wykwalifikowani, małżonkowie, którzy dają świadectwo swojego życia, którzy zostali do tej roli posłani przez księdza biskupa. Spotkania odbywają się za moimi plecami. Tam też można na tych spotkaniach wszelkie pytania kierować. Bardzo mile widziana jest aktywność i ciekawość, jeśli chodzi o przygotowanie do ślubu. Zgłoszenia dokonuje się najczęściej przez SMS-y na numer podany na stronie Duszpasterstwa Rodzin. Ja na te SMS-y SMS-ami odpowiadam, instrukcje wysyłam, zbieram wasze numery w grupie kontaktów i później takie grupowe SMS-y wysyłam. Zachęcam, aby nie zwlekać z zapisami, ale także wziąć pod uwagę, że nie prowadzę nigdy dwóch list. Dopóki trwają jedne spotkania czy też zapisy, to na następny termin jeszcze nie zapisuję, dopiero po zakończeniu bieżącej sesji otwieram listę zapisów na następną sesję.
Te 10 katechez i odrobina modlitwy, które Wam proponujemy podczas przygotowania bezpośredniego, to kropla w morzu potrzeb tak naprawdę. I zachęcamy do tego, aby jak najwięcej korzystać, pytać, być aktywnym, byście dobrze przygotowali się do waszego małżeństwa, do liturgii ślubu, aby wasz ślub był piękny, abyście dopinali w szczegółach nie tylko wasze wesele, ale również ślub, by to była uroczystość podniosła, piękna, którą będziecie dobrze wspominać. I odnosząc się do waszego ślubu, będziecie budować wasze małżeństwo i rodzinę na Chrystusie. Dlatego też w przysiędze małżeńskiej, którą sobie będziecie składać, wypowiadacie te słowa: tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, ufając, że Bóg wasze małżeństwo i rodzinę będzie scalał, prowadził i błogosławił. I ja również błogosławię, polecam się do pomocy, do usług, jeśli chodzi o przygotowanie sakramentu małżeństwa, i zapraszam na spotkania w naszej parafii.